W dzisiejszym odcinku. Więc mamy do czynienia z nową grupą. Hej, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem ChristmasS, to jest kolejny odcinek Bully Scholarship Edition. Trochę tych filmów nie było, ale to wynika z dość mm, prywatnych spraw, więc pominę ten temat. Moi kochani, od razu udam się do zadania pod tytułem Zemsta na panie Bartonie i muszę się, widzę, udać dość daleko, więc pojadę sobie na rowerze. E, natomiast to, co mogę wam powiedzieć, to to, że... O właśnie, moment, ho, ho, moment, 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 moment. Potrzebuję więcej życia.
I like you, Jimmy, but I
I thought you might like
E, więc to, co mogę wam powiedzieć, to
probably should, you know. So nice of you. Hey, Jimmy.
to, jak zachowuje się kot aktualnie i zachowuje się strasznie. <laughs> Oj, chyba będzie...
Do you think anyone saw?
O wow! To było bardzo długi. To był bardzo długi pocałunek. E, zachowuje się strasznie. Mm, sieje taki zamęt, że to jest zwyczajnie nieporozumienie. Jeszcze mamy lekcję, więc może bym... A nie, bo to jest lekcja z W F u, to ja nie chcę tej lekcji z W F u. Nie będę się wygłupiał. E, generalnie jest najlepsza, jeżeli chodzi o utylizację wszelkiego rodzaju papierów w postaci ręcznika papierowego, papieru toaletowego, e, jakichś dokumentów też się zdarzyło, jakichś notatek, jakichś listów. No generalnie jest, jest, jest wielką fanką tego typu destrukcji i również jest e, wszystkożerna. Dobra, tu pojedziemy do końca. Jest również wszystkożerna, ale wszystkożerna do tego stopnia, że jest to nawet, bym powiedział, niepokojące. Pomijam fakt, że koty, tak samo jak psy, nie powinny jeść czekolady na przykład, to ona ma to dość mocno w dupie na przykład i trzeba się pilnować, bo ostatnio robiłem ciastka, e, pieguski takie domowej roboty. Nawet, żeby było śmiesznie, to dzisiaj je zrobiłem też. E, ale jakby nie to jest clue. Mm, w cieście jest czekolada, którą sobie tam pokroiłem i tak dalej. No i ona samych ciastek nie rusza, ale oczywiście jeżeli weźmiemy pod uwagę samo ciasto, to już jest dużo, dużo bardziej dla niej interesujące i apetyczne. Więc muszę bardzo mocno uważać na to, co się, co się znajduje w okolicy tego kota, bo to jest bardzo niebezpieczne. Zemsta na panie Bartonie.
What are you looking at?
Nothing.
Well, it looks like you're looking at me, scumbag.
Like I said, nothing. Oh, come on, I don't want to fight you. My name's Jimmy.
Zoe. I was at Bullworth once. I got kicked out.
Why?
Let's just say Mister Burton is a dirty creep.
Seriously? I would love to teach that guy a lesson. He bullies everyone.
You know, he goes jogging every day and regularly uses the porta potties in the park.
Yuck.
Yeah, so if we could catch him in one on top of a hill, then Mister Burton could have a really interesting time in it.
Yeah, but they're all chained together. We'll need to get some bolt cutters.
Go get some from the Spaz Industries building and meet me at the park. Make sure no one sees you.
Okej, brzmi całkiem sympatycznie. Udaj się do sklepu z narzędziami. No to wygląda, jakby to było całkiem proste zadanie. Mam nadzieję, że takie jest. I już nie mogę się doczekać, aż pan Burton zwyczajnie popłynie. <laughs> Popłynie w toj-toju. Kto w ogóle korzysta z toj-tojów? Jakby... Rozumiem, jakaś nagła potrzeba, że przyciśnie czy coś tak całkowicie randomowo i, i w jakimś takim nieprzyjemnym miejscu, ale come on, no zawsze są jakieś restauracje, pizzerie, cokolwiek. Ostatnie miejsce, w którym chciałbym się załatwić, to toj-toj. Zwłaszcza jeżeli chodzi o yy, na przykład toj-toj yy, na festiwalach, takie festiwalowe. Aha, dobra, to muszę z tyłu. Muszę zajść od Zahadi z boku Zahadi.
Look at this.
No dobra, to było prostsze niż myślałem. Um, bo byłem kiedyś na Pol'and'Rocku, prowadziliśmy ze znajomymi um, tam scenę Lecha na Pol'and'Rocku. To był chyba pierwszy Pol'and'Rock. Oh shit! Dobra, gdzie ja mam jechać teraz? A, i błąd w sztuce, naokoło. Eee... Oh shit! O nie! Bardzo źle. W każdym razie tam to i to je to jest trochę inny level, nie? Jakby absolutnie, no, nawet, nawet, nawet jakbym chciał, to, to możecie mi nie uwierzyć, jak one wyglądają, jeżeli ktoś tam nie był i nie widział. Bo sytuacje, które tam się w tych tojtojach odczyniły, prawdopodobnie są... No nie wierzę!
I'm gonna show you the importance of staying in school with my nightstick.
Ja pierdzielę, no nie! O mój Boże! No i w każdym razie mam chwilę, żeby wam powiedzieć słów kilka miłych. No wypieprzać! Muszę im jakoś uciec. A, najgorzej.
Dobra, słuchajcie, ja im ucieknę i wrócimy do tego zadania, bo to widzę, że jest cięższe niż myślałem. Dobra, udało się. <laughs> Więc, e, toj toje. E, rzeczy, które się tam wydarzyły w tych tojtojach, to jest jakiś kosmos. I miałem nieprzyjemność zobaczyć, jak A. E, ściany tojtoja są wysmarowane, B. Są stalagmity, są stalaktyty, brakowało tylko stalagnatów, jak ktoś jakby był na, e, był na, słuchajcie, na geografii czujny, to możecie sobie wyobrazić, jak to wyglądało. Ktoś na przykład zabawił się w Picassa, więc absurd.
Did you get them?
Yeah, I got him. Now what?
Burton always goes to the can when he goes running. We've got to make sure he uses this one and send him on a trip. I'll take care of this. You make sure he doesn't use one of the other ones.
This sounds like it's gonna be good.
No dobra, muszę zniszczyć tojtoje. Ale to one są gdzieś blisko, czy ja muszę wsiąść na rower?
I'll hang on.
Chyba muszę wsiąść na rower. Dobra, najpierw zerknę. Kurwa, no są daleko. Ja nie mam... A, muszę wrócić do parku, fuck! No dobra, czyli są w parku. To tyle dobrego. Tu są trzy tojtojki, z których prawdopodobnie pan Burton nie skorzysta, bo nie są zaznaczone. Ciekawe, jak mam je zniszczyć. Chyba naprawdę przydałby się rower. Dobra. Tu jest tojka jedna.
You won't escape me! You are messing with the wrong chap.
Ja pierdzielę, gościu! Trochę nie mam czasu. Ja pier... no, tragedia. Dobra. Jeden zniszczony, ale mam mało czasu. No nie! Zostaw mnie! Ja pierdzielę, jeszcze teraz ten będzie mnie ganiał. O nie, przepraszam! Dobra, udało się. A! Błąd w sztuce, kurwa! A! Nie jest dobrze. Mam nadzieję, że oni biegają, albo może, nie wiem, questem to załatwię. Jesus. Pobiłem przedstawiciela władzy, nie taki był plan. To w ogóle jego pobiłem.
Oh my God! Corn! I didn't have corn for dinner! Oh, this is awful! Oh, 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 yuck! God damn, I stink! I'm gonna have to shower for days with bleach! Ah, this is worse than when I got hazed!
Chyba się udało. <laughs> O mój Boże, bardzo nie chciałbym być w jego skórze w tym momencie.
On Jimmy.
You can count on Jimmy. To kurwa tak, need your help i zapierdzielasz po mnie, do mnie z bejem, gościu, zluzuj wora, ej. Słuchajcie, to czego jestem pewien, to to, że tak na dobrą sprawę wcale nie jest tak, em, tak źle, jeżeli chodzi o ukończenie gry, bo pokazuje mi niecałe sześćdziesiąt procent, ale prawda moim zdaniem jest zupełnie inna, ponieważ gra prawdopodobnie bierze pod uwagę wszystkie, wszystkie różnego rodzaju wyścigi, et cetera, et cetera. A ja przecież tego nie robię. Bo jak zobaczycie w statystykach, tutaj jest stopień ukończenia gry, to jest pięćdziesiąt siedem przecinek sześć. Ale em, jest tutaj bardzo dużo, gdzieś widziałem, w każdym razie em, ba, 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 aktywności, mm, obecności. Generalnie jest dużo rzeczy, których jakby, wiecie, ja nie... A nie, nie tutaj. Um, których, których ja jakby nie robię i to prawdopodobnie jest liczone.
Oh, here he is, Mister Big.
Kto jest winny?
Yeah, it was you, creep.
What was me?
Don't play innocent with us. I tried that when Father caught me with Nanny. He gave me a good thrashing, and I've got half a mind to give you one.
Hey, look, just get to the point.
Someone stole our boxing trophies, buddy. They were heirlooms.
Well, it wasn't me, rich boy, so relax.
Well, if it wasn't you, then who was it?
I bet it was those greaseballs. I know it, they've always hated us. And so much for peace in our time, Popper. Just great.
Let's get them.
Yes, it's time to teach those poor, disrespectful scum a lesson.
Wait, relax. Maybe it wasn't them. Maybe it was someone else.
Nobody hates us, apart from them.
Oh yeah, they do. Everyone hates you. You're all awful.
Oh, la-dee-da, now he tells us. You are pathetic, Hopkins. You're not a leader. Out of my way. Come on, men. Let's go.
Okay, hold on.
It's war!
Wait here. I'll go get your trophy back from those greaseballs. Oh, man.
Jestem prawie pewien, że to nie są oni, ale udajmy się tam. Miejscówka żelbojów jest... A, no dobra. Po drugiej stronie. Jestem prawie pewien, że to nie oni, albo że ktoś ich wrobił, albo że coś. Już się nauczyłem logiki gier komputerowych. <laughs> Jestem prawie pewien, że to nie do końca jest tak, jak powinno być. To, co mnie trochę martwi, to to, że ja nie mam żadnej broni. I to może być problem. To może być problem, dlatego, bo jeżeli dojdzie do jakiejkolwiek potyczki, która będzie miała e, więcej niż dwóch przeciwników, a prawdopodobnie do tego dojdzie, to moje pięści mogą się okazać niewystarczające, a tego bardzo, bardzo bym nie chciał. Zwłaszcza, że już ktoś za mną biegnie, żeby mi wtłuc. Ale mam nadzieję, że... Mam nadzieję, że mu się to nie uda. Ja może jakiś shortcut tutaj zrobię. Dobra, jesteśmy na miejscu. No i właśnie, mam tylko... Mam tylko proce.
All right, Vance. Did you guys steal the preppies' trophies?
No way, man. After the townie's been saying all that stuff about Lola and made Johnny crazy, we don't care about those stuck-up jerks.
The townies? Really?
Yeah, and Johnny says you're no friend of ours anymore. But since you got him out, I'll let you walk away from this meeting.
Well, since I already beat you, I guess I believe you.
Why are you hiding your head with that?
No dobra, tak jak podejrzewałem. Ale co? Zajebali mi rower! O mój Boże, no nienawidzę.
Roy Brown, Roy
Nienawidzę was z całego serca. Tu jest karta.
Cool.
Nienawidzę was z całego serca, nie? Dobrze, że... Nie, Jimmy! O, dobra. Uh. No dobra, czyli punkowcy. Siłaczy pokonaliśmy, żelbojów pokonaliśmy, snobów pokonaliśmy. Ja mam wrażenie, że ta gra za chwilę nie będzie miała aż tak dużej ilości kontentu, więc sześćdziesiąt procent gry zrobienia samej fabuły może mieć sens. Co? Dowiedzmy się więcej. Znajdź punkowców wyrzuca- wrzucających szczury do skrzyni, zrób im zdjęcia. No dobra.
Get in there, you little sucker! Ow! It bit me!
Prawdopodobnie są na górze, tak?
Ah, better hope you don't get rabies. I can just imagine the look on their face when they get another... All right.
Mamy to.
<laughs> All the little nerds running around screaming like girls. <laughs>
Udaj się do doków.
Stealthy akcja w sumie, ale podoba mi się, że... No. Spoko, że spadłem i okazało się, że to wandalizmem. Ale fajnie, że mogłem, jakby wiecie, wyjść inną, inną stroną i tak dalej. E, znaczy wyjść. Nie, wróć, co ja gadam? Że y, mogłem ich przeczekać na przykład, nie? Że oni sobie pobiegli i nie ma to nic wspólnego z późniejszą walką. Oh shit. Tędy. No to już mi nie buchnęli roweru na szczęście. Dobra, doki. Okej. Muszę przejść za niego, żeby mieć dobry, mieć dobry kadr. Złe zdjęcie. O mój Boże, ta pieprzona beczka. To pewnie to, prawda? No dlaczego? Przecież to o to chodzi właśnie. Wróć pod salę bokserską. No dobra, tak zrobimy. A, ten gość nawet się za bardzo nie zainteresował. Myślałem, że będzie... Myślałem, że będzie gorzej. No dobrze, wracamy pod salę bokserską, czyli to punkowcy. Tak jak się spo-, jakby podejrzewałem, że to nie mogą być żelbo... O mój Boże, znowu ten sam błąd zrobiłem co wcześniej. To nie mogą być żelboje, to nie mogą być... To nie może być nikt inny. To muszą być nowi gracze w tym mieście i w tym wypadku są to pieprzeni punkowcy, czego się w sumie mógłbym spodziewać po przedstawieniu koleżanki e, dramatu. Nie będę robił graffiti na, na pociągu, bo widziałem tam możliwość. E, gumka recepturka tu jest, ale to nie to, co mnie interesuje. Interesuje mnie, wyje- żeby stąd wyjechać. Tędy chyba, co? Będzie najbezpieczniej. Więc mamy do czynienia z nową grupą. Z tego, co pamiętam, siłaczy też pokonaliśmy, nie? To była ta walka na, yy, na boisku futbolowym.
Która była bardzo pojechana, nie ukrywam. Ale była spoko. W ogóle Bully to jest gra, która ma... jest jedna... Mm, tak właściwie mógłbym powiedzieć, że jest jedna na milion, ale ktoś mi może powiedzieć, a come on, no przecież klon G T A X D, no przecież nawet Rockstar to robił, to o co ci chodzi? Otóż chodzi mi o to, że ma, jest tutaj, wiecie, obowiązek... Źle jadę, jest tutaj obowiązek chodzenia na lekcje, wiecie, muszę zdać, um, są różnego rodzaju zadania poboczne, znaczy poboczne, no właśnie w sumie tak, są te przysługi, nie? O których mowa. No ale jest też, jest też cykl dnia, który jakby, jakby ustanawia nam, nam proces działania, który tutaj, który tutaj jest. I, i to jest naprawdę spoko. Ja się z tym nie spotkałem wcześniej. <clears throat> Mam na myśli, biorąc pod uwagę, z którego roku jest Bully, bo to jest ważne.
Well, Pauper, what did you find?
Yeah, who took our trophies?
Don't tell me. It was the Tooth Fairy.
<laughs> Yeah, either it was the Tooth Fairy or the Greaseballs. I wonder which one.
Actually, trust fund babies, it was neither. It was those townies.
Which townies?
The ones who hang out by the factory.
Them? Why would they steal our trophies? Don't talk crap, Hopkins.
I'm not. I've got a picture to prove it.
Why? They don't have any problems with us.
Yeah, poor kids just love rich kids who act like stuck-up jerks, don't they? Listen, you over-fortunate numbskull. They did everything. Put Johnny Vincent in the home, let the rats out of the library, everything, including your trophies.
Why?
Because I listened to Gary.
So it is your fault.
No, it was Gary's fault.
You, my friend, have got delusions of grandeur. Nobody cares about you or Gary. You're ridiculous. Come on, Biff. Let's leave this king of the school to his pathetic little fantasies.
You are an idiot, Hopkins.
I've got a photograph.
You know what you can do with that, don't you? <laughs>
<laughs>
No cóż, bycie królem szkoły ma swoje plusy i ma swoje minusy.
Another good deed done.
Dobra, moi kochani, jedziemy się zapisać do szkoły. Kolejne dwa zadania, rozwałka i kolekcjoner. Tymi rzeczami zajmiemy się w następnym odcinku, prawdopodobnie zaraz po lekcjach. Bo niestety te lekcje mimo wszystko chciałbym jakieś zrobić, bo wiecie, ważne jest, żeby... żeby, no cóż, co ty chcesz w ogóle?
You know what would be cool? If you egged the girls' dorm. Yeah, do it.
Dobra.
Thank you.
Dobra, gościu, mówisz masz, no już niech ci będzie. Jeżeli to jest dla ciebie takie ważne, to niech ci będzie. Ja najwyżej się później schowam. Gdzieś.
Nie, nie w dziewczynę. Nie! Kurwa, zajebałem jej. <laughs> Nie chciałem. Tu chciałem. dziesięć dolków, słuchajcie, piechotą nie chodzi, a trzy jajka to trzy jajka, tak? Także nie jest tak źle, jakby nie mogło być gorzej. Nie mam czasu, zajęty jestem. Przed chwilą obrzucałem wasz akademik jajkami, więc dajcie mi szansę. No dobrze, moi kochani, dziękuję wam bardzo. Mam nadzieję, że się podobało. Postaram się wrócić z w miarę regularnym tematem. Nie obiecuję, ponieważ yy, sprawy prywatne nabierają trochę innego, jakby wiecie, wymiaru, a dla mnie moje zdrowie psychiczne jest najważniejsze, więc dziękuję wam bardzo i bez odbioru.
Preppies trophies.
No way, man. After the townie's been saying all that stuff about Lola and made Johnny crazy, we don't care about those stuck-up jerks.
The townies? Really?
Yeah, and Johnny says you're no friend of ours anymore. But since you got him out, I'll let you walk away from this meeting.
Well, since I already beat you, I guess I